Błogosławiony Bartolo Longo. Nabożeństwo dwudziestu sobót. Łaskami słynące nabożeństwo różańcowe.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czytanie. Został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Rozważanie wokół tajemnicy różańca.
Piąta sobota. Jezus naucza w świątyni. Jezus ma tylko dwanaście lat, ale ile cierpień doznał do tego czasu. Gdy tylko zakończyło się oczyszczenie, anioł nakazał Józefowi, aby udali się do Egiptu, aby uratować dziecię i matkę z rąk Heroda. Była to kolejna próba posłuszeństwa. Nocą ucieka najświętsza, najbardziej posłuszna, najbiedniejsza i najbardziej pokorna rodzina na świecie. Żyje ubogo i niezauważona w Egipcie, w kraju pełnym przesądów, bałwochwalstwa i grzechu. Niewiniątka zostały zamordowane przez Heroda, który według legendy skazał na śmierć nawet swojego synka, a potem umiera toczony przez robactwo, otoczony zapachem zgnilizny. Przepowiednie o narodzinach Mesjasza spełniły się, a wygnanie dobiegło końca i Józef dostaje nakaz od anioła, aby powrócić do Izraela. Przywódcą jest zawsze Józef. Jezus i Maryja milczą i pozwalają się prowadzić, przestrzegając prawa w największym posłuszeństwie. Ile kolejnych wyrzeczeń w tej podróży, ile cierpień. O święty patriarcho Józefie, prawdziwy wzorze dla ziemskich dusz, spraw, by Twoje wewnętrzne wyciszenie wraz z czystością serca i umysłu było udziałem mojej duszy wraz z doskonałym posłuszeństwem wobec rozkazów Boga, by móc podążać za Jego wolą i głosem, które często słyszę poprzez przełożonych i obowiązki wobec ojczyzny. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. To nie przez ludzką winę, ale wolę Bożej mądrości Jezus pozostał tam, aby pokazać się żydowskim uczonym oraz aby utwierdzić w Józefie i Maryi przekonanie o jego boskości, a także by dać przykład pocieszenia dla dusz. Tylko dusze zakochane w Jezusie, które nie odczuwają słodyczy Jego obecności, a zatopiły się w ciemnej nocy zmysłów, te dusze mogą wiedzieć, jak wielki ból czuły serca Maryi i Józefa. Pytali o Niego, szukali Go, ale nikt Go nie widział. O Maryjo, o Józefie, jak wielka była wasza troska, jak wielki przepełniał was ból, jak przeżyliście te okrutne noce, ile strachu, ile myśli, ile wyrzutów każdy z was czynił wobec samego siebie. Nic wcześniej nie wywołało w was takich uczuć, ani Herod, ani niebezpieczeństwa Egiptu. Jezus był wtedy przy was, a teraz jest inaczej. Boże mój, Boże mój, ile razy Cię straciłem i tego nie żałowałem. Ile razy żyłem bez Ciebie i nie czułem niepokoju. Co by się ze mną stało, jeżeli przez Twoją dobroć nie zacząłbyś mnie szukać? Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Oto jedyne słowo świętego Łukasza, które odkrywa, co uczynił Jezus przed trzydziestym rokiem życia. Inni ewangeliści o tym nie wspominają, ponieważ on chciał, abyśmy o jego trzydziestu latach życia wiedzieli tylko, że był posłuszny tym, których Ojciec dał mu jako swoich opiekunów. Posłuszeństwo stanowi podsumowanie całego jego życia i całej jego doktryny. Według apostoła Pawła jest to przyczyną jego chwały. Uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię.
Jego pierwsze słowa przytoczone w Ewangelii są słowami posłuszeństwa. Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Łukasz dwa, czterdzieści dziewięć. Powiedział to do swojej matki, kiedy odnaleziono go w świątyni. W życiu codziennym był postrzegany przez ludzi jako posłuszne dziecko swoich rozsądnych rodziców. Rozważ, duszo moja, z jakim trudem, pokorą i doskonałością Maryja i Józef przyjmowali posłuszeństwo od swojego syna, wiedząc, że jest ich stworzycielem. Józef, jako głowa rodziny, był szanowany przez Maryję i Syna Bożego, a ta władza czyniła go bardziej pokornym. Widział Boga posłusznego prostemu cieśli. Maryja wiedziała, że nakazując coś synowi, wypełnia wolę Bożą. Jezus był posłuszny im obojgu w ciszy, z szacunkiem i radością. Oto najdoskonalsze posłuszeństwo, jakie kiedykolwiek widział świat. O słodki przykładzie cichego życia. Przestrzegali prawa Bożego i żyli zgodnie ze swoim stanem, z ciężkiej pracy rąk. Po zakończonej pracy udawali się na modlitwę. Jakże musiała być owocna. W życiu publicznym Jezus był również posłuszny swojemu Ojcu. Zstąpił z nieba, by wypełnić wolę swojego Ojca i to było jego chlebem powszednim. Jego przesłanie pochodziło od Ojca. Kielich, który musiał wypić za nas, był mu dany przez Ojca. Przestrzeganie prawa sprowadza do miłosierdzia, ale cała próba miłosierdzia jest praktykowaniem posłuszeństwa. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. Nikt nie podoba się Bogu, jeżeli nie kocha, a ten, kto kocha, jest posłuszny. Oto miłość i posłuszeństwo, które łączy duszę z Bogiem. Jezus był pokorny wobec niesłusznych osądów i ludzi okrutnych, tak jakby byli jego przełożonymi, których jego Ojciec nadał mu na ten czas. By nasze posłuszeństwo było dobre, nie musimy patrzeć na wiek, zdolności, mądrość, cnotliwość lub świętość osoby, która ma nad nami władzę, ale na tego, którego chwilowo ona zastępuje z jego woli. Jezus Chrystus osiągnął idealne posłuszeństwo. Syn Boży służył w ubogim domu, męczył swoje delikatne dłonie bez chęci zadośćuczynienia. Wiedział doskonale, że chce być posłusznym Ojcu. Poświęcił odpoczynek, honor, krew i życie, umierając jak nikczemnik pomiędzy dwoma łotrami. Jego ostatnie słowa były zgodne z całym jego życiem. Zawołał na krzyżu: wykonało się. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Mądrość chrześcijanina polega zatem na posłuszeństwie i z tego powodu psalmista pyta często Boga: naucz mnie czynić Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. O jedno proszę Pana, tego poszukuję, bym w domu pańskim przebywał po wszystkie dni mego życia, jak posłuszny sługa, który zna i wypełnia wolę swojego Pana. O wieczna mądrości wcielona, wielbię Cię. Tobie wszystko w sposób naturalny jest podporządkowane. Aniołowie i robaki, stworzenia ziemskie i niebiańskie. By poskromić moją dumę, ukryłeś swoją wielkość. Oddajesz się także w ręce swoich niesprawiedliwych i okrutnych stworzeń. Dlaczego byłeś podporządkowany Maryi i Józefowi przez trzydzieści lat, zobowiązując ich do wydawania poleceń, abyś mógł być im posłuszny? Ty, który jesteś prawdziwą jasnością i nieskończoną mądrością. Ty widziałeś mój ciągły opór, efekt zarozumiałości oraz miłości do samego siebie. Z tego powodu jestem zawsze niespokojny i pełen upadków, niezadowolenia, sprzeczności i gniewu. O boski nauczycielu, spraw, aby mój duch i moje ciało były posłuszne i aby taka marność nigdy nie przeciwstawiała się Twojej woli. Zaszczep cnotę posłuszeństwa w mojej drobnej duszy i oczyść ją ze wszystkich błędów i win. O najczystsza Matko Boga, o czcigodny Patriarcho święty Józefie, najpokorniejsi i najbardziej posłuszni ze wszystkich ziemskich stworzeń, miejcie litość nad moimi upadkami związanymi z dumą. Wyproście dla mnie od waszego najposłuszniejszego Syna łaskę posłusznego wypełniania Jego woli. Amen.
Modlitwa różańcowa.
Ukaż nam, Panie, swe oblicze, Tobie ufamy. Obdarz nas spojrzeniem, Maryjo, z Tobą wierzymy, z Tobą kochamy.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców w świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który nauczał mędrców świątyni. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Królowo Różańca Świętego w Pompejach, Matko nasza najsłodsza, spraw, abyśmy we wszystkich sprawach postępowali zgodnie z nauką Twojego Syna, dając świadectwo Ewangelii swoimi słowami i uczynkami. Błogosławiony Bartolo Longo, apostole Różańca Świętego, módl się za nami.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Modlitwa w intencjach Ojca Świętego. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, owe miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Memorare do Matki Bożej Pompejańskiej. Pamiętaj, o najłaskawsza dziewico Różańca Świętego, nie ma takiego, który Tobie się zawierzył, a nie zostałby wysłuchany, który by nie otrzymał Twojej pomocy poprzez różaniec. I ja, kierowany tą wiarą, przychodzę do Ciebie, o Matko Miłosierdzia, Dziewico Dziewic, potężna Królowo Zwycięska. Oto ja, grzesznik, u Twoich stóp błagam o łaskę, błagam o wstawiennictwo. Proszę, nie lekceważ moich błagań, Matko Słowa, ale przez Twój najświętszy różaniec i upodobanie względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mnie. Amen. Zadanie. Wypełniaj bez sprzeciwu wolę innych, odrzucaj myśl, że masz zawsze rację w każdej sprawie i podążania według własnych wskazówek. Pamiętaj, że Bogu bardziej podoba się, gdy jest się posłusznym bliźniemu, niż podążanie za własnymi osądami. Posłuszeństwo, jak mówi święty Dominik Savio, znaczy więcej niż ofiary. Akt strzelisty. O Maryjo, gwiazdo morska, ocal mnie od chorób ducha, które we mnie dostrzegasz. Modlitwa o kanonizację błogosławionego Bartola Longo. Boże, Ojcze Miłosierdzia, wielbimy Cię za to, że dałeś historii ludzkości błogosławionego Bartola Longa, żarliwego apostoła Różańca i świetlany przykład świeckiego, głęboko zaangażowanego w ewangeliczne świadczenie wiary i miłości. Dziękujemy Ci, Boże, za jego niezwykłą duchową podróż, jego prorocze intuicje, niestrudzone wysiłki na rzecz najbiedniejszych i odrzuconych, za pobożność, z jaką służył Twojemu Kościołowi i zbudował nowe miasto miłości w Pompejach. Prosimy Cię, spraw, by błogosławiony Bartolo Longo został wkrótce zaliczony do grona świętych Kościoła Powszechnego, tak by każdy mógł naśladować go jako wzór życia i otrzymywać łaski za jego wstawiennictwem. Amen. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Rozważania pochodzą z książki wydawnictwa Rosemaria pod tytułem Nabożeństwo dwudziestu sobót, napisanej przez błogosławionego Bartolo Longo.